Onet Audio.
Najważniejszy człowiek w Polsce nazwał swojego głównego konkurenta, lidera opozycji, wrogiem narodu. No, to jest jednak yy, nie, dla mnie przynajmniej nieakceptowalne, bo albo się ma dowody na to, że z Tuskiem jest coś nie tak, przez osiem lat kilka śledztw, Kaczyński mówi, że będą stawiane zarzuty za Smoleńsk, za prywatyzację Ciechu podejrzaną, za zdrady dyplomatyczne, za parę innych działań, za Amber Gold. Nie ma żadnych zarzutów, nie ma, nie powstała komisja do spraw rosyjskich wpływów, więc nazywa się Tuska wrogiem narodu.
Znaczy wiesz co, my żeśmy trochę przeszli, my wszyscy, znaczy my obserwatorzy, komentatorzy, my wyborcy, przeszliśmy do porządku dziennego nad językiem debaty publicznej i nad tym, co już w tej chwili można powiedzieć konkurencji politycznej. Znaczy moim zdaniem oskarżenie o zdradę i mówienie ten jest wrogiem narodu, to jest jedna z najgorszych rzeczy, jaką można powiedzieć politykowi. Bo to, że on jest ryży, rudy czy co tam, to, to po prostu jest prymitywne chamstwo. Natomiast mówienie o swoim konkurencie politycznym, że jest wrogiem narodu, to jest już zupełnie co innego. To jest zupełnie inna kategoria. I nie wiem, czy prezes Jarosław Kaczyński zdaje sobie sprawę z tego, że słowa mają wagę. Znaczy powinien sobie zdawać sprawę.
Absolutnie.
I że to, co on mówi, sprawia, że jest spora część społeczeństwa, która tak właśnie, z taką nienawiścią, z takim przekonaniem, że oto tego gościa, który jest przecież wrogiem narodu, trzeba wywieźć na taczkach, trzeba yy, nie dopuścić wszelkimi metodami, żeby przejął władzę. I jest to część społeczeństwa, która nie musi pamiętać, że mamy do czynienia z cyniczną polityką. Że to nie jest tak, że Jarosław Kaczyński naprawdę tak myśli. On tak myśli na użytek kampanii wyborczej. On tak mówi na użytek kampanii wyborczej, na użytek tego, że bardzo potrzebuje zbudować emocje wokół y, tych wyborów, bo potrzebuje y, przekonać swój własny elektorat, żeby w ogóle wstał i poszedł do urn. A w tym elektoracie Donald Tusk to jest zło wcielone. I będziemy teraz słuchać tych wywodów na temat Donalda Tuska przez następne prawie trzy miesiące, nie, dwa i pół miesiąca. No nie, no zobaczymy, kiedy pan prezydent zechce zorganizować wybory. Ale yy, i co, co tydzień one będą jeszcze gorsze. Co tydzień będziemy świadkami tego, jak prezes podjudza swoich wyborców, swoich słuchaczy przeciwko Donaldowi Tuskowi. Znaczy, ja nie chcę być prorokiem tutaj, nawet nie zamierzam, tylko jak mówię, słowa mają wagę i nie wiem, czy prezes ma świadomość, czym to się może skończyć.
To jeszcze nie koniec. Drugiej części tego podcastu posłuchasz tylko w aplikacji Onet Audio.